Ja chciałbym tutaj sobie półkę zrobić i tam chciałem, żebyś tu miała. I to poprzekładam tutaj. A to będę miał... Ała!
Odsuń mi się stąd.
Słuchaj, ja też chcę mieć półkę w lodówce.
Masz tu swoją półkę.
Nie, ja chcę mieć dwie. Mnie to nie interesuje.
No i co robisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Proszę mnie nie bić.
Boże, chroń królową.
Chcę mieć półkę w lodówce. Dwie.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I proszę mi tutaj też umożliwić. Ty masz dwie i ja mam dwie. Chcę mieć tutaj.
Proszę bardzo.
Czy to jest takie trudne i, i lecieć do mnie z rękami?
Proszę bardzo. To ty do mnie lecisz z łapami.
Jest nagrane.
Masz, Oliwka, tu nie kładź, bo tu jest ojca jeszcze jedna półka. My już teraz nie mamy gdzie kłaść jedzenia.
Bo mi się nie mieści.
Ga- nie przepychaj mnie! Odsuń się ode mnie! Czego mnie lejesz, Oliwia? Weź go stąd! Weź go, niech on mnie nie nagrywa, Oliwka! Weź go!
Co ona robi?
Ja kurwa spadnę na
Możesz tego nie nagrywać?
Będę nagrywał, bo ta matka fikcjuje, że ja coś stosuję przeciwko niej.
Chodź, dziecko, idziemy na górę.
Ja to wszystko nagrywam.
Możesz sobie kurwa nagrywać i wsadzić to sobie głęboko, wiesz gdzie? W dupę! W dupę to sobie wsadź głęboko! Ty jesteś psychol, pójdziesz kurwa się leczyć.
Ty się pójdziesz leczyć, chora kobieto.
Ty jesteś chory, mi tobie stwierdzili, że jesteś pierdolnięty.
Nie, tobie właśnie stwierdzą, że stosujesz przeciwko mnie przemoc.
Wiesz coś powiem? Powiem ci tylko tyle. Spierdalaj.